Siemano, siemano, ogólnie dzisiaj próbujemy pobić rekord świata w BMX Space zrobionych salt. Zacznijmy od tego, że w ogóle rekordu żadnego nie ma, ponieważ community jest tak małe, że po prostu nie robili tego nigdy. I to nie jest też rekord świata salt na zwykłej i nieedytowanej mapie, tylko zrobiłem sobie specjalnie skocznię pod to, ale jest ona bardzo łatwa i są tylko dwie części do niej. Jest taka szybka rurka, taka, która bardzo nas przyszybsza. I ta taka duża wyskocznia, zresztą zaraz to zobaczycie, ona jest 48-metrowa, ta najmniejsza. No i w sumie dobra, no teraz pierwsza próba. Coś koło 8, 10, nie, 10, nie no, takie 8 salt, 7 byłoby git. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 salt. Mamy 7 salt, zajebista kurwa grawitacja, bez rąk leciałem tak o. Ale ogólnie jest git, nie jest źle. No nie no, coś koło 8 salt bym chciał zrobić. Ustanowimy rekord, bo takiego nie ma. <clears throat> Bo jak już wspominałem, community jest bardzo małe. No i w sumie, co no, lecimy. Zrobimy sobie może kolejny jakiś rekordzik. W sensie rekord, ustanowimy rekord. Ogólnie chciałbym bardzo, żeby ta gra odżyła, kurwa, bo martwa jest strasznie i już nikt w to prawie nie gra. Z Polski pewnie gra w to maksymalnie 5 osób pewnie, coś takiego. Kurwa, dawno w to serio dużo ludzi grało. Nie trafiłem, dobra, jebać to. Dobra, lecimy. Trochę większy rozpęd, żebym sobie trafił w tą rurkę. I uwaga. Dobra, lecę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Lately been on that fucking nigga shit. Take a nigga bitch and then I pass her to the click. I say, see me, I don't got no time for no bitch. I just get him for the bros.
7 salt, kurde, no nie jest źle. Ogólnie to możecie próbować pobijać rekordy, robić takie coś. W sensie i tak pewnie ten film będzie miał 3 wyświetlenia, kurwa, moje, mojego brata i jednego randoma, który włączy po 20 sekundach. Ale trudno. Możecie próbować pobijać rekord. No i to w sumie tyle, siemano.